Witam wszystkich serdecznie, W G Kosakowo. Trzeci locik treningowy, e, zimowy sezonu. Jesteśmy o, w takim miejscu. Tam widać Żeliszczewo, tam jest e, Celbowo, tam dalej Puck. Tam dalej Puck. A my jesteśmy tu w takich, na takich polach. E, no, pogoda, pełne zachmurzenie, e, wiaterek z dwa stopnie temperatury. Muszą lecieć w tamtym kierunku, gdzie jest trochę jaśniej, czyli myślę, że powinno być w miarę dobrze. Jest to ostatni lot, jest to ostatni lot treningowy, czyli po tym locie jeszcze jest możliwość aktywacji gołębi do lotu, do lotów już konkursowych. Jeżeli ktoś tam się jeszcze zdecyduje, zapraszam. Jest tam troszeczkę gołębi aktywowanych, czyli zabawa na pewno będzie. A my zaraz startujemy. Mamy jeszcze, no jeszcze mamy cztery minuty, to czyli jeszcze chwilę poczekamy. I nadchodzi czas wypuszczenia. Jest naprawdę dosyć zimno, czyli praktycznie zaraz je puścimy. Eee, tak jak mówiłem, jest to ostatni lot. Od następnego lotu już zaczniemy e, loty konkursowe. Będzie klasyfikacja e, też lotnika. E, od następnego lotu e, drużynowego nie ma oczywiście, bo tu nie ma drużyn. E, no i zaczniemy. Zaczniemy. Pogoda, jak dopiszę, to, to następny lot będzie planowany w nowy rok. Czyli już ten pierwszy lot konkursowy będzie w nowym roku. No i zaczynamy. One może dzięki iść na dwór. Tak się, a, a przykryło. No tu są, mówię, dosyć mocny wiatr. Jeżeli złapią ładnie kierunek, powinny być, e, być szybko w domu, chociaż ten wiatr jest no, troszeczkę taki spychający boczny, ale no myślę, że się powinny dać sobie radę. No tam powinny odchodzić w tamtą stronę. Mówię, mają w granicach tu osiemnastu gdzieś kilometrów. Ładnie odchodzą. Nie wiem, czy to widać. O. A my odjeżdżamy. Dobry lot. Do usłyszenia. Odchodzą ładnie.